Witajcie, moi drodzy, po ostatnim filmiku zawitał do mnie niefart i na streamach cały czas przegrywałem wszystkie gierki. Na szczęście w tym troszeczkę się odkułem przez pewną strzelbę, ale działy się naprawdę powalone rzeczy, jak te.
Jest twe. O Boże!
On już jest zły. Stary, taki kaszub.
Ja pierdzielę. Ja pierdzielę.
Nie zmieniaj tematu, powiedz.
No ale chciałem przekazać informację, bo Jane Number One umarła.
Ale Jane number one umarła. Ogólnie chyba... No, po mnie, nara.
Dinozaurus? Jamek!
Tak.
Mamy szansę. Nie, to są jaja jakieś. Zapomniałem, że włócznia da się zbierać tego. A kurno, jaki piękny. Nie, no jaja. Ustawcie mnie.
Dalej jestem ciekawy, czy Giga jest za wulkanem.
To miał być giga za wulkanem.
Boże!
Dobra, mam cię. To ty? Tak, to ty. To jest piękne. To mi się wydaje. Ile ścika. Uhuhu. Imponujący wyczyn.
Maciek Power! Kurwa, jakbym nie był przy nim żoną. <laughs> Ale jesteś dobry, stary, serio.
Nie, dobra, GG.
GG, no, chuj.
O Boże. Teraz, o kurwa, ile ci zostało HP?
No, +1. Ja umrę, bo nie mam jedzenia. Albo dobra, jagódki. Bang, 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 bang. Szkoda, że nie mam drinków.
Ej, ale ci potrafiałem z tego łuku, tak szczerze.
No, no.
<laughs> Ale zero mam z tego shotguna.
Ja nie wiem, ale...
Co jest?
No nie, no... Pff. O, zajebiście. Gościu. Kto by się spodziewał, żeby gościu za mną szedł tutaj? Myślałeś o tym kiedyś, Narcyz? Pomyślałeś kiedyś, żeby gościu za mną pobiegł, idealnie za mną. W razie czego. No, mamy gościa.
Rex. Typ ma Rexa. Pepe, sorry. O kurwa. Proszę, Jajamek, nie podchodź do tego. Nie podchodź. Pomyśl o swojej rodzinie. O czymkolwiek. Pomyśl o tym gościu na Spino. Co on może zrobić nam. Naszej przyjaźni. Jesteśmy dla siebie jak bracia. Siostra, sąsiad, rodzina. Gdzie ten gościu na Spino jest niby? Wygląda, jakby była nas dwójka tylko. I must do what's right. I'm sorry, Jajamek. It's been a long time.
Kibicuję ci, Jerzyk, dawaj, Jerzyk. Kibicuję ci. I
Ja jak mam snajperkę, nienawidzę snajperów. Jajamek, możemy pokonać jeszcze gościa, który...
X Jeżyki, X Jeżyki, X Jeżyki, X Jeżyki.
Ale ten parasol mnie bije! Ała, ała. Cicho bądź narcyz, cicho bądź narcyz, przeszkadzasz mi. Za jajamka. Wszystko jest możliwe. O fuck. Bierz go, kusztan! Jo! Zniszczenie, pogrom i wszystko, co może być złe w stosunku ciebie. <gasps> Jajamek, nie, przepraszam. Nie chciałem cię zabić tak naprawdę. Ale wybacz. Tak już jest.
Weź się 50.
Co? Co? Widziałeś to? 50 ammo do strzelby?
Ty, on się chyba... O, za tym. O, jest.
Nienawidzę kuwa ludzi z łukami. Ała, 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 nie bij, nie bij.
Dobra.
Serio?
O Boże. Jerzyk łukiem.
Oho, Ageni. Ja nie wiem, gdzie on się chował, stary, on był takim tajniakiem.
Mega dużo osób wchodzi. Widzę, tutaj zrzucik jest. Dałoby się go zabrać. Ulepszone zrzuty, a bardziej to, że nadchodzą. Dobra, musimy jakoś ogarnąć szybko staminę, moi drodzy, na tego zrzucika, bo naprawdę fajne rzeczy tam mogą być. A ja bym chciał to wykorzystać. Niestety jest to poza strefą, no ale wydaje mi się, że już się nam uda. Lecimy, lecimy! Czyli możemy tutaj znaleźć, tak, są dwa zrzuty naraz. Widzę taką oboczkę podwójną, więc będzie... O nie, jest jeszcze kurna ten! O cholera, jesteśmy w bardzo złym momencie, moi drodzy, na zbieranie tego zrzuta, tak szczerze. Nie mogę walić wszystkich rzeczy naraz. Dobra, zbieramy szybko te rzeczy.
I stąd spinkalamy jak najszybciej się da. Jest gorąco. Cholera, możemy tego nie przeżyć. Nie gadaj, że umrę. Cholera, 12 zdrowia. Dobra, uff. Skończył się event na szczęście, ale na szczęście udało nam się. Mam dużo amunicji. Czy jest jakaś amunicja do shotguna? Tak, mam amunicję do shotguna. Jesteśmy w stanie coś zrobić. Teraz tylko modli się, żeby żaden jakiś dobry gracz nie przyszedł i nas nie zastrzelił. Więc będę powoli podróżował z tarczą w kierunku naszej osady. O cholera. Protip dla osób, które nie wiedzą, lepiej jest wejść do wody, bo wtedy te małe zmory się odczepią.
Co jest? Jestem w dość poważnej.
<gasps> Sorry, ziomeczku, ale musiałem to zrobić.
O, znalazłeś kogoś.
Wysłałem stary przez morze, wysłałem na gościa, który chyba miał złamaną stopę i wysłałem na niego mojego raptora. Niestety go chyba stracę, bo już nie przybiegnie do mnie. Ty, idzie raptor, idzie mój raptor. Trochę pobugowany.
Tak? Nawet nie.
Pamiętajcie, moi drodzy, dobrze jest wykorzystać własne dinki, bo wtedy inne dinki was nie mogą pobić. O, poszedł. Kurde, mam dziwny pomysł. Ale czy mi się to uda? Może mi się to udać. Robię to, moi drodzy. Możecie nie być za moim pomysłem, ale ja to robię. Jest to naprawdę chory pomysł. Ale kto mnie zatrzyma? Nikt. O, god damn it, serio? Akurat! Bierzcie je! O!
Co przyjęło naprawdę walecznie.
Nie wierzę, serio? Jestem teraz tak zły. Cały misterny plan. Wiecie co. Naprawdę?
A zwłaszcza na końcu gry, trzy steki.
O kurna, serio, Jamek? Lekka kraksa bym powiedział. O kurde, nie udało mi się. Żebym był tak słaby? Widzicie gdzieś niż... O kurde! To jest on! Nie, nie, nie. To naprawdę on, moi drodzy. Chowam się pod linkiem, żeby... O nie, to on! To Niszko! Polski Kiszko!
Dostał!
No czemu mi nie działa?
Co teraz powiesz, Narcyz? Twoje dinki umierają w sekundę, wiesz dlaczego? Bo zrobiłem dwa shotguny i strzelam dwa razy szybciej. Ha! <laughs> Ale jak z karabinu maszynowego, nie? <laughs>
Nie miałem szans.
No nie miałeś.
Miałeś dwa shotguny.
Blokować go.
On nie ma szansy przejść.
ZikoRush nie zabije Jerzyka, dobrze.
To są to już jaja. Nie mogę strzelić ani jednego strzału poprawnego w twoją stronę. Dobra. Więc...
Ja pierdolę.
Wiesiek, szczerze? Współczuję ci, ale... Ja pierdzielę. Naprawdę taka sytuacja się teraz wydarzyła? Chyba to czas na tą zupkę w tym momencie. Dobra, jest chociaż jeden zawodnik, który mnie w tym meczu nie zawiódł swoją postawą. Bardzo mu za to dziękuję. O fuck!
Jeżeli ta osoba przeżyła, to naprawdę kudos dla niej. Ale niestety zbagowały się od drzewa. Okej. Zasięg Dinka jest imponujący, jeżeli mam powiedzieć. I mam być 4.
Widzicie jego poziom? Widzicie jego poziom?
No ale stary, ja nie mówię na to poziomie, stary, mówię zasięg, z jakiego broń to możecie uderzyć, co nie? On mnie wie, bo dwa razy poza strefę, a on był na środku tego, nie?
On ma 300 damage'u.
Nie.
Wszystko okej?
Nie no, dobij mnie. <clears throat> Starałem się, stary, dopóki nie złamałem nogi.
Jak to nie zaliczyło pierwszego strzału? Halo? Bronciok, proszę, weź go uderz.
Więc bo ta osoba, z którą walczyłem, jest pewien.
<laughs> Radek! Ale nie, no, Radek sobie fajnie zagrał, bo przeżył twoją walkę i gdyby nie moja strzelba i Bronto, to w sumie spoko był. Ale ten Bronciak szczerze uratował mi gierkę.
Ale strzelba też zrobiła swoje. Mam nadzieję, że spodobał wam się ten materiał. Wszystkie te gierki gramy na streamie oczywiście, który odbywa się zazwyczaj w niedzielę. W tym momencie, kiedy jest ten filmik, prawdopodobnie takiego streama nie ma, bo <laughs> jestem, moi drodzy, w podróży, bo spotykam się z moimi ziomeczkami, z którymi często właśnie gram i widzicie ich w filmikach. Ale o tym może w innym filmiku się dowiecie. Jak na razie dziękuję wam za oglądanie, no i cześć!